Każde wypowiedziane słowo ma konkretną moc. Może człowieka zbudować, podtrzymać na duchu, ale może też wprowadzić go w poziom pewnego strachu czy lęku. Dzisiejsza liturgia słowa w takich dwóch wymiarach nas trzyma, bo z jednej strony prorok Jeremiasz pokazuje kontekst życia, w którym się znajduje, jak wielu ludzi czyha, chcąc jego upadku, i wtedy on sam zwraca się do Boga z pomocą i ostatecznie słyszymy ten piękny werset: śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana, uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńców. Prorok Jeremiasz uczy nas tego, aby właśnie w chwilach, w których zawiedliśmy się na człowieku albo z dobrych intencji człowieka wynikło zło dla nas i ktoś może się z tego powodu nawet cieszyć, zawsze najlepszą ucieczką jest pójście w kierunku Pana Boga. Ewangelia dzisiejsza to moment, w którym Chrystus powtarza słowa: nie bójcie się. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz podkreślał wielokrotnie, że w Słowie Bożym 365 razy jest to słowo nie lękaj się, nie bójcie się. Chrystus pokazuje trudne sprawy związane z życiem człowieka, chociażby to, że nic tajemnego tutaj na świecie nie zostanie, bo wszystko będzie wyjawione. Chrystus pokazuje też, aby mimo wszystko nie bać się tych, którzy mogą fizycznie nas skrzywdzić, ale żeby bardziej była w nas bojaźń Boża i to, aby nie stracić swojej duszy w wiecznym potępieniu. Ale też Chrystus pokazuje nam w nawiązaniu do proroka Jeremiasza, aby ciągle uciekać się do Boga i aby Boga nie wyprzeć się przed ludźmi. Tego mamy się bać. Jeżeli człowiek rzeczywiście stara się mimo swoich słabości iść drogą Bożą, to będzie się kierował w stronę światła. Natomiast ktoś, kogo intencje nie są szczere, kto nie szuka własnego dobra, uświęcenia swoich braci chwały Bożej, od tego światła będzie uciekał. I to właśnie te osoby boją się wyjawienia tego, co jest tajemne, skryte w sercu człowieka. A przecież Bóg to zna. Niech więc ta liturgia słowa, która z pozoru może wydawać się pełna pewnego lęku, strachu, niepewności przed przyszłością, będzie jednak bardzo mocno ukierunkowana na to, abyśmy we wszystkich sytuacjach naszego życia, we wszystkich trudnych sprawach, w lękach, w niepokojach, w szczególnych wydarzeniach, za przykładem proroka Jeremiasza i za wskazówkami Pana Jezusa, uciekali się do Pana, który jest w stanie uwolnić i wyzwolić ubogiego z rąk złoczyńców.